Nie mogłaś zamanifestować zdrowego związku do tej pory, ponieważ na poziomie podświadomym masz blokady. Twój mężczyzna, potencjalny kandydat, czy obecny, ex, obojętne, on czuł od ciebie to, co ty czujesz sama do siebie. Ponieważ tak jak boli cię, nie wiem, noga, boli cię stopa, ale boli cię tak samo serce, że jesteś niewybierana, odrzucana, ten facet czuje to samo, co ty czujesz. Więc kiedy ty będziesz wreszcie gotowa zamanifestować dla siebie piękny związek, piękną miłość, cudowną relację z mężczyzną, pracując nad sobą. Ty mi mówisz, że ty pracowałaś nad sobą. Gdybyś weszła w prawdziwe ucieleśnienie kobiety, którą powinnaś się stać, aby być w związku z mężczyzną swoich pragnień, ten facet nie miałby innej możliwości, jak wstawić się pod twoimi drzwiami. Więc jeżeli jesteś na to gotowa, żeby mężczyźni dawali ci pieniądze, dawali ci prezenty, dawali ci kwiaty, ale przede wszystkim traktowali jak księżniczkę, napisz do mnie moc na priv po bezpłatne szkolenie.